Osoby, które najbardziej cię niszczą, wyglądają zupełnie normalnie. Za chwilę pokażę ci 6 typów ludzi, których Carl Jung kazał omijać szerokim łukiem. I gwarantuję ci, co najmniej jeden z nich siedzi teraz przy twoim stole. Zostań do końca, bo ostatni typ jest najgorszy i najtrudniejszy do rozpoznania. Myślisz, że umiesz rozpoznać toksycznego człowieka, że wyczuwasz złą energię, że masz radar na manipulatorów, ale Jung powiedziałby ci prosto w twarz: mylisz się. Bo prawdziwe zagrożenie nie przychodzi z krzykiem, groźbami ani oczywistą agresją. Prawdziwe zagrożenie przychodzi z uśmiechem, z pomocą, z martwieniem się o ciebie, z rodziną. Przekopałem się przez 3 główne dzieła Junga: Ego i nieświadomość, Aion i Archetypy i nieświadomość zbiorowa, żeby wyciągnąć z nich coś, co możesz faktycznie zastosować, nie akademicką papkę. Konkret. Jung całe życie badał to, co rządzi ludźmi od środka i odkrył coś przerażającego. Większość ludzi nie ma pojęcia, co nimi kieruje. Są jak samochody, którym hamulce puściły dawno temu, a kierownica kręci się sama. I teraz jadą przez życie, rozwalając wszystko na swojej drodze, szczególnie tych, którzy stoją najbliżej. To nie są źli ludzie w klasycznym sensie, nie siedzą w ciemnym pokoju i nie planują, jak ci zaszkodzić. Oni są niebezpieczni właśnie dlatego, że nie wiedzą, co robią. Ich nieświadomość szuka gospodarza i często tym gospodarzem jesteś ty. Pomyśl, ile razy wracałeś do domu po rozmowie z kimś i czułeś się zajechany jak stary silnik po 300 tysiącach bez wymiany oleju. Ile razy brałeś na siebie winy, które nie były twoje. Ile razy ratowałeś kogoś, kto nawet nie próbował ratować siebie. Jung miał na to słowo – projekcja. Mechanizm, w którym ktoś rzuca na ciebie własny, nieprzetrawiony brud psychiczny. I od tego momentu przestajesz być człowiekiem, stajesz się ekranem do wyświetlania cudzych filmów. Czas to zmienić. Zaczynamy od kogoś, kogo prawdopodobnie znasz aż za dobrze. To osoba, która zawsze ma problem, zawsze jest jej źle, zawsze ktoś jej zawinił, a ty? Ty jesteś albo zbawcą, albo winowajcą. Trzeciej opcji nie ma. Jung nazwał to chroniczną projekcją. Pisze w Ego i nieświadomości, że projekcja powoduje rodzaj psychicznej ślepoty. Człowiek przestaje widzieć drugiego takiego, jaki jest, widzi tylko lustro swoich własnych wypartych treści. Nieświadomy manipulator to ktoś, kto ma w sobie tyle nieprzepracowanych ran, traum i kompleksów, że jego psychika sypie się jak tynk po powodzi. Ale zamiast robić remont wewnętrzny, on maluje ściany u sąsiada, czyli u ciebie. Kiedy on jest wściekły, to ty go sprowokowałeś. Kiedy on jest smutny, to ty go zawiodłeś. Kiedy on czuje się gorszy, to ty się wywyższasz.
Ta manipulacja jest tak subtelna, że zaczynasz się zastanawiać, czy ja rzeczywiście jestem taki beznadziejny? Czy naprawdę powiedziałem coś złego? I tu jest pułapka, bo często ci ludzie są na początku czarujący, wrażliwi, głębocy. Myślisz, że możesz im pomóc, że ty będziesz tym jedynym, który ich zrozumie. Ale wiesz co? To jest jak próba naprawić samochód, który właściciel specjalnie rozbija co tydzień. Możesz wrzucać czas, energię, emocje, nic się nie zmieni, bo on nie chce naprawy. On chce publiczności dla swojego dramatu. Jedyna obrona? Rozpoznanie wzorca i brutalne pytanie do siebie. Czy to, co teraz czuję, jest moje? Czy ktoś mi to wrzucił?
Przejdźmy do kogoś, kto wygląda zupełnie inaczej. Idealnie właściwie. Zawsze uśmiechnięty, zawsze profesjonalny, zawsze mówi to, co trzeba, robi to, co wypada, zachowuje się dokładnie według oczekiwań. Jung nazwał to personą, społeczną maską, którą wszyscy nosimy, żeby funkcjonować w świecie. Maska sama w sobie nie jest zła. Problem zaczyna się, gdy maska przyrasta do twarzy. W Ego i nieświadomości Jung pisze wprost. Persona jest tym, czym ktoś w rzeczywistości nie jest, ale za co on sam i inni go uważają. Nosiciel persony to mistrz funkcjonalnej powierzchowności. Wszystko u niego jest pod kontrolą, za bardzo pod kontrolą. Rozmawiasz z nim i czujesz, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz wskazać co. Bo brakuje spontaniczności, brakuje prawdy, brakuje człowieka pod tą wypolerowaną fasadą. To jest jak dom z katalogu dewelopera, ładny na zdjęciu, ale gdy zamieszkasz, okazuje się, że ściany to tektura, a instalacja trzyma się na modlitwę i taśmę klejącą. I teraz najgorsze. Nosiciel persony nie tylko sam żyje w klatce, on wymaga tego samego od ciebie. Jeśli przy nim pokażesz prawdziwą emocję, smutek, gniew, radość, on się wycofuje, robi mu się niekomfortowo, bo wszystko, co prawdziwe, przypomina mu o tym, co sam w sobie zakopał. Żyjąc z takim człowiekiem, zaczynasz się pilnować, mierzyć słowa, chować części siebie, które nie pasują do scenariusza. I nie zauważasz, że sam zaczynasz nosić maskę. To jest zaraźliwe i zabija powoli.
Jung poświęcił połowę swojego życia naukowego na badanie cienia, tej części nas, którą uważamy za niedopuszczalną, złą, wstydliwą. W Aionie pisze: cień to wszystko, czego jednostka odmawia rozpoznania w sobie.
Właściciel wypartego cienia to ktoś, kto przez całe życie wrzuca do piwnicy wszystko, czego nie akceptuje. Gniew, zazdrość, seksualność, ambicje, słabość, cokolwiek, co nie pasuje do obrazu dobrego człowieka. Problem? To, co wrzucasz do piwnicy, nie znika, fermentuje. Taki człowiek na zewnątrz wydaje się opanowany, zdyscyplinowany, moralny, ale jest w nim coś napiętego, coś, co zaraz pęknie. I pęka regularnie. Nagły wybuch złości z powodu drobiazgu, pasywna agresja, wieloletnie żale, sabotowanie relacji w sposób, którego nawet sam nie rozumie. Bo cień domaga się uwagi, a jeśli jej nie dostanie świadomie, zabiera ją przemocą. Żyć obok takiego człowieka to jak mieszkać na polu minowym obok fabryki fajerwerków. Nigdy nie wiesz, na co nadepniesz, nigdy nie wiesz, co wywoła eksplozję. A najgorsze? On naprawdę nie wie, dlaczego tak reaguje. Powie ci, że to twoja wina, że go sprowokowałeś, że on jest spokojny, to świat jest zły. Cień nierozpoznany staje się losem, tak to ujął Jung. I ty stajesz się częścią tego losu, czy tego chcesz, czy nie.
Zaryzykuję teraz tezę, za którą pewnie mnie zjecie. Większość ludzi, którzy mówią ci dla twojego dobra, ma gdzieś twoje dobro. Chodzi im o kontrolę, o poczucie wyższości, o to, żeby ich własne demony wyglądały mniej strasznie w porównaniu z twoimi grzechami. Moralny kontroler to ktoś, kto zamiast integrować swój cień, projektuje go na zachowania innych i osądza. Ciągle wskazuje palcem, ciągle poprawia, ciągle wie lepiej, jak powinieneś żyć. Ktoś musi ci powiedzieć prawdę. To dla twojego dobra. Martwię się o ciebie. Te frazy brzmią jak troska, ale są naładowane osądem jak piorunochron elektrycznością przed burzą. W Aionie Jung pisze o archetypie Chrystusa i Antychrysta jako o dwóch stronach tej samej monety. Moralny kontroler uważa, że ucieleśnia światło, jest przekonany, że robi dobrze i właśnie dlatego jest tak toksyczny, bo wierzy we własną prawość. A prawość bez samopoznania to tyrania. Jeśli żyjesz z takim człowiekiem, zaczynasz czuć się permanentnie winny, nawet jak nic złego nie zrobiłeś, bo on patrzy, ocenia i czekasz na werdykty przy każdym swoim ruchu. To jest jak życie pod stałym audytem, gdzie audytorem jest ktoś, kto sam ma w bilansie więcej dziur niż szwajcarski ser. Moralność zewnętrzna bez pracy wewnętrznej to najbardziej wyrafinowana forma kontroli i najtrudniejsza do rozpoznania, bo przychodzi w szatach cnoty. Sekcja komentarzy jest wasza. Wyprowadźcie mnie z błędu albo przyznajcie, że znacie taką osobę.
Wyobraź sobie kogoś, kto w jednej chwili jest ciepły, czuły, wspierający, a w następnej wybucha, zamyka się albo oskarża cię o coś, o czym nawet nie myślałeś. Komplement zamienia się w pretensję. Żart staje się atakiem. Gest miłości interpretowany jest jako zagrożenie. To jest życie z osobą zdominowaną przez kompleksy. Jung definiował kompleksy jako autonomiczne jądra emocji i wspomnień, które siedzą w nieświadomości i mogą przejąć kontrolę w każdej chwili. To jak fragmenty osobowości wewnątrz nas, stworzone przez traumy i nieprzepracowane doświadczenia. Taki człowiek nie reaguje na teraźniejszość, on reaguje na echo przeszłości. Zwykły komentarz łączy się w jego głowie z dawnym porzuceniem, odrzuceniem, upokorzeniem. I ty dostajesz rachunek za coś, czego nie zrobiłeś. Problem w tym, że to nie działa konsekwentnie. Są momenty jasności, bliskości, prawdziwego kontaktu. I właśnie to cię trzyma. Myślisz, przecież nie zawsze tak jest, czasem jest cudownie. Tak, i to jest pułapka. Bo te momenty jasności dają ci nadzieję, a nadzieja każe ci tolerować chaos. Żyć z takim człowiekiem to chodzić po polu minowym z zawiązanymi oczami. Zaczynasz mierzyć słowa, unikać tematów, pilnować się i sam nie zauważasz, że twoja spontaniczność umiera. Kompleksy nierozpoznane kolonizują psychikę, pisze Jung. I kolonizują też psychikę tych, którzy są blisko. I na koniec najcichszy, najbardziej zdradziecki typ. To nie jest ktoś, kto krzyczy, oskarża czy manipuluje wprost. To ktoś, kto potrzebuje, ciągle potrzebuje twojej uwagi, twojego czasu, twojego wsparcia, twojej obecności, zawsze. Na początku myślisz, że pomagasz, potem dajesz czas, potem tolerujesz emocjonalne nadużycia w imię zrozumienia. Aż w końcu orientujesz się, że nie wiesz już, gdzie ta osoba się kończy, a ty zaczynasz. Jung w Ego i nieświadomości pisze o związkach symbiotycznych, patologicznych więziach, gdzie dwie osoby nie rozpoznają się jako osobne jednostki, tylko jako psychiczne przedłużenia siebie nawzajem. Wampir psychiczny żyje dokładnie w takim związku. On nie chce twojej obecności, on chce twojej energii. A kiedy próbujesz stawiać granice, zamienia się z ofiary w oskarżyciela. Nagle ty jesteś zimny, ty jesteś egoistą, ty go zawodzisz. I tak krok po kroku zaczynasz żyć po to, żeby unikać kryzysu, żeby utrzymać spokój, żeby nie obudzić tej głodnej pustki w drugim człowieku.
Ale ta pustka nie jest twoja do wypełnienia i nigdy nie będziesz w stanie jej napełnić, bo to jest studnia bez dna. Wampir psychiczny nie chce dorosnąć, chce być niesionym. A ty się godzisz, bo to przecież biedny człowiek, rodzina, przyjaźń od lat. Wiesz co? Rodzina i staż znajomości nie są zwolnieniem z odpowiedzialności za własne życie psychiczne, ani twoje, ani ich. Dobra, przeszliśmy przez wszystkie 6 typów. Ale teraz chwila prawdy, bo być może, tylko być może, jeden z tych typów patrzył na ciebie z lustra dziś rano. Jung nie był psychologiem, który pokazywał palcem na innych. Mówił, wszystko, co nas irytuje w innych, może prowadzić do zrozumienia siebie. Mamy w sobie cień, mamy personę, mamy kompleksy, mamy skłonność do wysysania energii z innych, gdy sami jesteśmy puści. To nie jest wyrok, to jest zaproszenie do pracy. Bo Jung dał też wyjście. Uczyń nieświadome świadomym. Wszystko, czego nie skonfrontujesz w sobie, spotka cię jako los, ale wszystko, co rozpoznasz, tracisz nad tą władzę. I to jest cały sens tej rozmowy. Nie chodzi o to, żebyś teraz zaczął etykietować wszystkich wokół. Chodzi o to, żebyś odzyskał suwerenność nad własną psychiką. Żebyś przestał być ekranem do cudzych projekcji. Żebyś zaczął pytać, czy to, co czuję, jest moje? A jeśli dotarłeś do tego miejsca, gratuluję. Właśnie udowodniłeś, że potrafisz skupić uwagę dłużej niż 90% ludzi, którzy przeskrolowali po 30 sekundach. Nagroda? Przycisk subskrybuj, który sprawi, że więcej takich rzeczy trafi do ciebie samo. Algorytm to jedyna maszyna, która rozumie kliknięcia, nie intencje. Więc daj mu sygnał, a zobaczymy się w kolejnym Dlaczego. Pozdro, człowieku.